Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że wstęp był planistyczny, że był ogólny, bo ja będę mówiła do bólu o szczegółach. I teraz taką śmiałą tezą zacznę, że według mnie każdą szarą infrastrukturę da się pogodzić z zieloną infrastrukturą. Czasami to wymaga troszkę niestandardowego myślenia. Łączymy wtedy dwie rzeczy. Przyrodę z no, branżami, branżami powiedzmy. Żeby w ogóle mówić o tym, jak wprowadzać tę infrastrukturę, zacznę od drzewa. Drzewo jest najbardziej efektywne. Drzewo jest duże, przynosi nam konkretne korzyści. Liczyliśmy te korzyści w złotówkach na Pradze, to jest około trzysta pięćdziesiąt złotych, takie jedno drzewo rocznie przynosi nam tych korzyści. Natomiast ono musi mieć warunki do rozwoju. I żeby wiedzieć, jak je chronić i jaka jest specyfika tego, zawsze zaczynam od kształtu systemu korzeniowego. Proszę Państwa, system korzeniowy no, rozrasta się szeroko i płytko. Zazwyczaj to jest jakieś piętnaście do trzydziestu centymetrów głębokości. Nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, ale rzeczy, o których będę mówić, ściśle się z tym wiążą. Jeżeli nie uwzględnimy tych uwarunkowań, no to mamy absolutny konflikt. Tak wygląda konflikt, prawda? Wyobraźcie sobie Państwo, co się stało z korzeniami tutaj po wykorytowanym nawierzchni. Mamy takich przykładów mnóstwo, mnóstwo takich przykładów Państwo widzieli. To jest niepotrzebne. Tego można uniknąć. W jaki sposób? Zaraz będę mówić. Jest jeszcze kwestia ryzyka. Naszym priorytetem jest za, za, zapewnienie bezpieczeństwa na terenie miast, prawda? Jest taki wskaźnik, że jeżeli przytniemy korzenie drzewa jedno, z jednej strony bliżej niż trzy jego, średnica jego pnia, to drzewo statystycznie rzecz biorąc nam się wywróci. Może nie od razu, po pięciu latach może się to zdarzyć. Na skutek właśnie tego uszkodzenia. Też nie jest to potrzebne, nie musimy uszkadzać. No cóż, pokażę Państwu, jak projekty są wykonywane i zacznę od alei, to jest Aleja Pomnik Przyrody w jednym z miast ogrodów podwarszawskich. I pierwszy projekt, który powstał, czyli branża drogowa wykonała projekt. Państwo pewnie macie do czynienia z projektami, czy coś Was tu niepokoi na przykład. Zobaczcie, jakie są drzewa. Czy coś nam to w ogóle mówi, prawda? To był pierwszy wariant. Poczekajcie, zaraz pokażę, jak wygląda ten drugi wariant. I tak wyglądały przekroje. Czy widzicie tu gdzieś drzewo? Prawda? To jest głębokość mniej więcej, powiedzmy, pięćdziesiąt centymetrów. W kontekście naszego systemu korzeniowego nie, nie wygląda dobrze. Po wizji dendrologa w terenie, która trwa godzinę, zostały wrysowane pnie i zostały wrysowane nabiegi korzeniowe. To zielone, zielony okrąg to wcale nie jest korona, to są nabiegi korzeniowe, czyli coś, co jest wypiętrzone przy korzeniach. I zobaczcie Państwo, jak cudownie nam to ustawiało całą infrastrukturę. Już wiemy, gdzie jest kolizja, gdzie tej kolizji nie ma, wiemy, jak, na jaką odległość musimy odsunąć. Prosty zabieg, godzina w terenie, proste dwie informacje, które już zmniejszyły nam konflikt. A to są przekroje, które wy-, na, po tej konsultacji powstały. Zobaczcie, tu już nie ma tego głębokiego korytowania, nie ma głębokich krawężników, to są nawierzchnie wodoprzepuszczalne, obrzeże jest bardzo płytkie, typu ekoboard albo jakieś listwy. I ten, ten konflikt tutaj żeśmy pogodzili w ten sposób. Wodoprzepuszczalne nawierzchnie plus e, płytka ingerencja. Ochroniliśmy korzenie.
Drugą rzeczą, która jest niezwykle istotna, to to, że jeżeli posadzimy drzewo w misie metr albo półtora metra na półtora, będziemy mieli z niego korzyści przez sześć do dziesięciu lat. Takie są badania, że tyle przeżywa drzewo w ekstremalnych warunkach. Ono potrzebuje przestrzeni dla korzeni. Bardzo trudno ją uzyskać, kiedy musimy zapewnić całą komunikację, prawda? Czyli musimy mieć wszystkie parkingi, ścieżki i tak dalej. I to jest rozwiązanie. Ta krata Wema, tutaj, które tutaj Państwo widzicie, chroni system korzeniowy tego drzewa. Pod spodem jest gleba z korzeniami, tak zwany podwieszany chodnik. Na początku, kiedy, bo to jest taka idea, która od lat sześćdziesiątych w, w Stanach na przykład jest standardem, u nas bardzo trudno była przyjmowana przez branżę. W tej chwili muszę Państwu powiedzieć, że branże robią to, branża drogowa robi to na wyścigi i tak trudno nawet wybrać lepszy przykład. To jest też podwieszany chodnik w strefie ochronnych pomnika przyrody. To jest taki rodzaj podestu. Coś, co jest punktowo wsparte, pod spodem są korzenie, czyli nie tniemy tych korzeni, czyli godzimy zieloną infrastrukturę z naszą szarą infrastrukturą. Jest to absolutnie możliwe. Dzieje się to czasami w takim trybie awarii. To jest takie, to jest klon jesionolistny, drzewo inwazyjne, gatunek inwazyjny, ale na tej Włodarzewskiej, która jest przebudowywana, jedyne drzewo na ulicy, proszę Państwa. No i ta, ci ludzie, którzy tutaj stoją, nie oddychają. Ja do, poszłam sobie tam na wizję, czy pani doktor, czy to drzewo da się uratować. Nie ma żadnego problemu. Nie musimy przeryć jego korzeni. Zobaczcie, jakie to drzewo jest. To jest samosiewka, która wysia-, wysiała się, wrosła w słup. Jedyne drzewo. Ja się wcale nie dziwię, że ci ludzie nie oddychają. Jeżeli to drzewo utracimy, co będą mieli? Bardzo ruchliwą ulicę za oknem. I to było rozwiązanie, które zaproponowaliśmy. Właśnie podwieszany chodnik. Tak to wygląda na rysunkach technicznych. Płyty wsparte na punktowych fundamentach. To są te fundamenciki, to są płyty. W całym projekcie, zobaczcie Państwo, to jest ta sytuacja. Cała droga jest zrobiona normalnie, wszystko jest w porządku, prawda? Ale przy drzewie ochroniliśmy jego system korzeniowy. To jest właśnie to godzenie zielonej infrastruktury z szarą infrastrukturą. Co ciekawe, to rozwiązanie jest tańsze od zwykłego chodnika. Mnóstwo jest takich rozwiązań. To jest Białystok, piękna aleja kasztanowców. Chodnik będzie szerszy i będzie um, przebudowywany. Więc co zrobiliśmy? Na fragmencie, gdzie są drzewa, w strefach ochronnych tych drzew, zaproponowaliśmy podwieszany chodnik. Uratowaliśmy korzenie tych drzew, udostępniliśmy im miejsce do rozwoju, prawda? Czyli to jest to właśnie godzenie. Taki prosty sposób. Amerykańskie zdjęcie. Już wiele takich amerykańskich zdjęć, które pokazywałam, mam już polskie. Takiego jeszcze nie mam. Tak wygląda korytowanie w systemie korzeniowym pod nawierzchnię, w systemie korzeniowym dużych drzew. To jest możliwe, to się robi. Używać tego airspade'a, wydmuchuje się te korzenie. Nawet co więcej, w Polsce się to robi, ale jeszcze dobrych zdjęć nie mam, naszych polskich. Co można zrobić potem? Ułożyć mieszankę kamienno-glebową. Zobaczcie Państwo, tak to wygląda z góry. To jest podbudowa pod nawierzchnię. W tym mogą rosnąć korzenie. Ta mieszanka kamienno-glebowa pozwala na ruch ciężkiego sprzętu. Wozy bojowe, czyli na przykład straż albo wóz, który wywozi śmieci, spokojnie po tym może jeździć. To przykrywa się warstwą ścieralną, czyli jakąkolwiek nawierzchnia nam jest potrzebna. Dodatkowo możemy sprowadzać wodę w takie systemy. To jest właśnie, do, dochodzimy do kwestii błękitnej infrastruktury. Dobrze, jeżeli zatrzymujemy wodę na terenie. Ta mieszanka kamienno-glebowa, czy ten chodnik podwieszany, to jest miejsce, gdzie można wodę sprowadzać. To jest akurat zdjęcie szwedzkie, gdzie woda sprowadzana jest z dachów.
Nawet w, w, w Polsce już miast, duże miasta zastanawiają się, czy nie sprowadzać wody z dachów właśnie w takie, w zieloną naszą infrastrukturę, która jest chłonna dzięki temu na przykład, że stosujemy taką mieszankę kamienno-glebową, bo wtedy drzewa, które wyparowują tą wodę, ochładzają nam miasto i tak dalej, i tak dalej. A to jeszcze Państwu pokażę, to jest ta bioróżnorodność szwedzka i to jest coś, czego oni się, są dumni. To, że rosną ich chwasty, że to jest bujne, oni są z tego dumni. Na szczęście ten kierunek też u nas się zaczyna dziać, że już nie musimy mieć tak bardzo wypielęgnowanej zieleni, że zależy nam na różnorodności. Jeszcze wspomnę tylko o sieciach. Drugi taki ważny temat. Znowu śmiała teza, między sieciami a drzewami nie ma kolizji, proszę Państwa. Cokolwiek Państwo nie usłyszeliście w przeszłości. Są na to dwie metody. Albo robimy bezwykopowo, czyli przyciskami, albo robimy wykopowo, ale zachowujemy korzenie. Możemy do tego dodać jeszcze kanały zbiorcze, w których układamy instalacje. Tak jak wspomniałam na początku, system korzeniowy to jest do trzydziestu centymetrów głębokości, przeważająca część systemu korzeniowego. W związku z tym, jeżeli ułożymy sieci na osiemdziesiąt centymetrów i niżej, bo tak jest zgodnie z normami, to uzyskujemy ten brak kolizji. Czyli w strefie ochronnej drzewa przepuszczamy instalację pod, pod korzeniami. To jest przykład kanału technologicznego we Wrocławiu. Troszkę żeśmy tu przycięli korzenie, to akurat nie jest dobry przykład, ale sam kanał technologiczny jest dobrym przykładem. Miasto zainwestowało, Wrocław akurat zainwestował w kanały technologiczne, czyli ułożyli kanały, w których jeżeli trzeba, to można ułożyć sieć albo można ją wyremontować. Znaczy zrobili to dlatego, że nie chcieli rozbierać nawierzchni, na przykład na mostach czy, czy w jakichś takich, w takich miejscach bardzo wrażliwych. Ale to też działa na korzyść drzew. Musimy wyremontować, nie musimy rozkopywać, nie niszczymy korzeni. W tej chwili, jeżeli mamy bardzo mało miejsca, w centrach miast tego miejsca jest bardzo mało, negocjujemy z gestorami sieci. Takie negocjacje były przeprowadzane w Warszawie, były przeprowadzane na przykład w Łodzi, w Krakowie, w wielu miastach i umawiamy się, gdzie możemy posadzić drzewa blisko sieci lub na sieciach, nie ma przeciwwskazań do tego, a gdzie lepiej, żeby to było na przykład po remoncie, prawda? Czyli dogadujemy się, uzgadniamy, gdzie jest to możliwe, a gdzie lepiej troszkę poczekać. Koszt całej tej inwestycji, metra bieżącego tej inwestycji tutaj wynosił około sześćset złotych. Wykop otwarty. Natomiast przecisk, tak wygląda maszyna do przecisku, która układa instalację pod korzeniami drzew. Wielu z Państwa na pewno się z tym spotkało. Tak wygląda otwór techniczny, w który wciskana jest ta rura, czyli jest dosyć niewielki. Pomiędzy jednym otworem technicznym a drugim w tej metodzie akurat przycisku sterowanego może być do pięciuset metrów. I w tym przypadku, ok, przecisk sterowany jest droższy, ale koszty pośrednie minimalne. Kończąc już, dwie rzeczy, na które chciałam zwrócić uwagę, jeżeli planujemy naszą inwestycję. Zróbmy waloryzację. Oceńmy, które drzewa są najważniejsze, które są najcenniejsze i je szczególnie chrońmy, prawda? A druga rzecz to warianty. Zawsze możemy zrobić warianty. Co więcej, mamy metodę wyceny wartości i możemy ocenić skutki ekonomiczne wpływu jednego wariantu czy drugiego wariantu, prawda? Czyli tutaj tracimy taką wartość drzew, tu tracimy taką wartość drzew, możemy podejmować racjonalne decyzje. Dwie ważne rzeczy, które są takie tematami do rozwinięcia, które myślę, że na szkoleniach będą się odbywały. Dziękuję Państwu serdecznie.